Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, dzisiaj nie nagrałem nic na temat dzisiejszej Ewangelii. W związku z tym, nie będąc teraz tutaj niedaleko Wisły, na wale, który chroni przed powodzią, pragnę, żebyśmy się trochę zatrzymali nad dzisiejszym słowem, nad wydarzeniem, które było dosyć ciekawe. Faryzeusze, którzy zamierzali Pana Jezusa zabić, przychodzą z informacją, że no właśnie Herod, Antypas, król, chce go zabić. Chce zabić Jezusa Chrystusa. Z Ewangelii nie dowiadujemy się, że król Herod chce zabić Pana Jezusa. Wiemy, że na pewno chciał go zobaczyć. I to się stało. Zobaczył Pana Jezusa Wielki Piątek. Chciał zobaczyć jakieś sztuczki, żeby Pan Jezus uczynił jakiś cud. Może na przykład zaczął lewitować, no nie wiem, może kogoś uzdrowił, żeby coś ciekawego się działo. Takie, można powiedzieć, elementy rozrywkowe, jakieś show, jakieś zdziwienie, jakąś sztuczkę magiczną. Pan Jezus nic, nawet nie słowem się nie odezwał. Został wzgardzony przez Piłata, przez Heroda i oddany do Piłata. Sam król Herod nie zabił Pana Jezusa, tylko go wyszydził. Może w sercu zabił, ale nigdzie nie pojawia się to, że Herod chce go zabić. Czasem tak jest, jak nawet psychologia mówi o tym, że jedni mówią źle o drugich, ponieważ sami projektują swoje myśli na innych. Skoro faryzeusze postanowili zabić Pana Jezusa, to projektowali też swoje myślenie, że to może uczynić sam król Herod, który zabił krewnego Pana Jezusa, kazał ściąć Jana Chrzciciela. Ale czy rzeczywiście chciał zabić Pana Jezusa, to nie wiemy. Wiemy, że źródło tej informacji było skażone. I Pan Jezus nie idzie za tym źródłem, nie idzie za tymi informacjami. Mówi o tym, że wszystko jest w rękach Pana Boga. I niepodobna, żeby prorok ginął właśnie poza Jerozolimą. Póki jeszcze jest nie w Jerozolimie, to nic mu nie grozi. A w Jerozolimie sam pozwoli się oddać w ręce tych, którzy go aresztują i skażą później na śmierć. To będzie oddanie życia i przed nikim nie będzie uciekał. Jak przyjdzie moment oddania życia, to będzie moment stanięcia naprzeciwko śmierci. Pan Jezus przyszedł po to, żeby pokonać śmierć, nie uciekać przed śmiercią, żeby zmartwychwstać. Pan Jezus też mówi o tym, że pragnie, aby wszyscy zostali zgromadzeni, tak jak te pisklęta gromadzi kokosz.
No i to pragnienie Boga jest pragnieniem zbawienia wszystkich ludzi, szczególnie tych, którzy do Niego należą. Szczególnie pobożnych, takich jak pobożni faryzeusze. A jednocześnie spotyka się z odrzuceniem to pragnienie. I to jest wielkie cierpienie Pana Jezusa. Pan Jezus by chciał wszystkich mieć razem, ale ludzie nie zawsze chcą być razem, dzielą się, powstają wojny i powstają różnego rodzaju plany, spiski, żeby kogoś zgładzić, żeby usunąć z miejsca, w którym jest Bóg, właśnie Boga, czy Jego przedstawicieli, proroków. Jerozolima to miejsce, gdzie ginęli prorocy, byli zabijani, kamienowani. Sam Pan Jezus o tym wspomina. I to dzieje się do dzisiaj. Można kamienować proroków za pomocą różnych oszczerstw, kłamstw. Takim ostatnim kamienowaniem jest kamienowanie proroka, którym jest Jan Paweł II. Jest przypisywanie mu różnych złych rzeczy, chociaż za życia nikt niczego mu nie udowodnił. Tak samo z Matką Teresą z Kalkuty. Może wszystko dlatego, że oni stawali w obronie życia nienarodzonych. Jeżeli ktoś stanie po tej stronie życia nienarodzonych, będzie narażony na szczególne ataki, ponieważ, jak to mówił święty Jan Paweł II, jesteśmy tymi, którzy stoją na froncie jest taka walka między cywilizacją śmierci a cywilizacją życia, między kulturą życia a kulturą śmierci. Zbliżają się święta wszystkich świętych i niestety również do naszej kultury wsączył się jad pogańskich świąt Halloween, świętowania i straszenia śmiercią i robienia z tego zabawy, a tak naprawdę jest to święto demoniczne. Otwiera już małe dzieci na działanie demonów i często nieświadomi rodzice pozwalają na to, bawią się. Alternatywą dla takich właśnie zabaw jest inna forma przebierania. Można sobie wybrać jakiegoś patrona i przebrać się za świętego. W wielu szkołach, również i u nas. Dzisiaj na przykład był bal wszystkich świętych. Dzieci za różnych świętych się przebierały. Pytałem się, kto jest najbardziej popularnym świętym. Okazało się, że najbardziej popularnym świętym jest Michał Archanioł. Z mieczem, z tarczą. Dzisiaj w pierwszym czytaniu słyszymy, jak święty Paweł w liście do Efezjan przypomina, żeby ubrać pełną zbroję Bożą.
Założyć hełm zbawienia, ale na początku przewiązać się prawdą. To prawda nas wyzwoli. Prawda jest naszym orężem. To prawdy bronimy. Nie żyjemy w kłamstwie. Mamy też założyć taki pancerz sprawiedliwości. Sprawiedliwość to inaczej świętość. Łaska uświęcająca, która nas chroni, tak jak Maryję, była przyobleczona moc Ducha Świętego. Mamy też <laughs> założyć na nogi po prostu takie buty gotowości głoszenia dobrej nowiny o pokoju. Nieść pokój najpierw w sercu i innym nieść ten pokój. Święty Paweł też mówi o tym, że trzeba wziąć do ręki tarczę wiary, która zgasi rozżarzone pociski złego. Tarcza wiary. Jaka jest nasza wiara? Czy potrafimy się tą tarczą obronić? Właśnie, jaka ta wiara jest? Wreszcie do ręki wziąć miecz ducha, którym jest Słowo Boże. Tym Słowem Bożym możemy się bronić. Słowo Boże jest jak miecz obosieczny, potrafi nas odcinać od wszelkiego kłamstwa. Dlatego ta tarcza wiary i miecz ducha, którym jest Słowo Boże, są naszą obroną. I jeszcze na głowę hełm zbawienia, żeby właśnie pamiętać o tym, że celem naszego całego życia jest zbawienie. Żeby nie uciekać przed utratą życia, ze strachu przed utratą życia, ale właśnie żeby umieć to życie odpowiednio ofiarować, czyli po prostu oddać. I wtedy rzeczywiście przyjmujemy pełnię zbawienia. Jesteśmy zbawieni przez Chrystusa, który też oddał za nas życie. Moi drodzy, z tego miejsca, z tego pięknego miejsca, z mojej parafii, z Leoncina, tutaj za mną jest, nie wiem czy to widać, Wisła, już nie widać, bo jest za drzewami. Chciałbym, żebyście z tego miejsca przyjęli Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.